Ej, a pamiętacie dwa tysiące szesnasty rok? Teoretycznie to tylko sześć lat temu, ale biorąc pod uwagę, że podczas pandemii kowida czas stracił dotychczasowe znaczenie, to i dwa tysiące szesnasty rok być może odsuwa nam się w przeszłość o wiele bardziej, niż byśmy się tego spodziewali. A jeżeli pamiętacie dwa tysiące szesnasty rok, to za co go pamiętacie? Bo jeżeli należycie do mojego pokolenia i podobnie spędzaliście dzieciństwo, to jest spora szansa, że właśnie ten rok będziecie pamiętać za premierę Pokémon Go. To właśnie latem dwa tysiące szesnastego roku rozpoczęła się nowa Pokemania. I ja ją pamiętam bardzo dobrze, bowiem kiedy ta aplikacja wchodziła do Europy, ja akurat miałem bardzo fajną wycieczkę za granicę Polski. I doskonale pamiętam, jak pobrałem ją na telefon i próbowałem złapać jakiegoś Pokemona, który nie byłby P J-em w tym miejscu, w którym byłem, żeby uwiecznić to na zrzucie ekranu i żeby w ten sposób wrzucić posta na Facebooka. I wydawałem na to bardzo dużo pieniędzy, chyba wydałem z czterdzieści albo pięćdziesiąt złotych na roaming, żeby to się udało jakoś skleić i żebym miał innego niż P J Pokemona na tle wieży Eiffla. Z Pokemonami i z dwa tysiące szesnastym rokiem kojarzy mi się właśnie Paryż. A Paryż będzie teoretycznie głównym bohaterem naszego dzisiejszego odcinka. W nim bowiem rozgrywa się akcja powieści Zdobycz autorstwa Emila Zoli, czyli drugiego epizodu w wielkiej sadze Rougon-Macquartowie. Sadze, którą, jak wam już kiedyś obiecywałem, prędzej czy później przerobimy sobie tutaj w całości. No i maj będzie tym miesiącem. Większość maja poświęcimy właśnie na tę powieść, bo to będą aż trzy odcinki podcastu. Nie wróży to dobrze mojej słuchalności, moim wynikom, ale co zrobić? Taka jest moja misja. Dzień dobry albo dobry wieczór w najbardziej niszowym podcaście w polskim internecie, czyli podcaście Na Piechotę. Audycji, w której próbujemy odczarować klasyczną literaturę albo do niej, tak jak w przypadku Emila Zoli, raczej zachęcić, bo odczarowywać tutaj nie ma czego. No chyba że ktoś Zolę rzeczywiście bierze za takiego pornografa, jakim się go opisywało w dziewiętnastym wieku. To wtedy te czary przypominałyby bardziej egzorcyzmy. Ale <laughs> jak wiecie, ja nie jestem po tej stronie barykady. Chciałbym bardzo wam opowiedzieć o tej książce i ją zaprezentować tutaj przez najbliższe trzy tygodnie.
Jeżeli dla kogoś to jest pierwszy odcinek podcastu, w którym będzie mowa o twórczości Zoli, to ja odsyłam do dwóch poprzednich, e, znaczy poprzednich, <clears throat> dwóch przeszłych odcinków Na Piechotę, w których znajdziecie zarówno opracowanie dotyczące powieści eksperymentalnej Emila Zoli, jak i całkiem spory odcinek o pierwszym tomie tej sagi, czyli o pochodzeniu rodziny Rougon-Macquartów. Tymczasem dzisiaj zajmujemy się jego kontynuacją. Mleko się rozlało, rodzina istnieje i rozpierzchła się po całej Francji drugiego cesarstwa, więc eksperyment czas zacząć. Przypominam, że eksperyment będzie polegał na tym, że bierze się jakieś gotowe środowisko i obserwuje się je z zewnątrz. W tym środowisku umieszcza się swoje pionki i patrzymy, jak na decyzje tych pionków, jak na ruchy nasze jako graczy reagować będzie owe środowisko. Będziemy zapisywać sobie efekty tych obserwacji <laughs> w, pod postacią gigantycznych książek. I tak to będzie dość często wyglądało u Zoli. I na pewno będzie to wyglądało tak w zdobyczy. W książce tej, jak już powiedziałem jakiś czas temu, w zasadzie ukryte są dwie książki. Dlatego też główny odcinek o tym podcaście podzielony będzie na dwie bardzo wyraźne części. Bierze się to stąd, że książka pierwotnie planowana była jako to, czym zajmować się będziemy właśnie dzisiaj. I dopiero w trakcie pisania Zola wpadł na pomysł, jak tę książkę uatrakcyjnić, jak ją lepiej sprzedać ówczesnej publiczności. Czytaj, jak wzbudzić większą kontrowersję wokół postaci samego siebie i swojej twórczości, bo to jest właśnie ten początek drogi Emila Zoli do statusu, z którego się nabijałem jeszcze przed chwilą. Tym drugim wątkiem, tym, którym dotkniemy czy zanalizujemy dopiero za tydzień, będzie wątek kazirodczej w zasadzie miłości pomiędzy dwojgiem bohaterów zdobyczy. Tymczasem dzisiaj zajmiemy się warstwą historyczną i tym, co tak naprawdę niestety w moim mniemaniu przynajmniej stanowi o wartości zdobyczy i o tym, znaczy i decyduje, że ta książka jest odrobinkę lepsza od swojej poprzedniczki, czyli wątku Paryża. Paryża za czasów początków drugiego cesarstwa. Pochodzenie rodziny Rougon-Macquartów rozgrywało się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy miał miejsce zamach stanu Napoleona trzeciego Bonapartego. Bonapartego. E, tymczasem akcja zdobyczy rozgrywa się na płaszczyźnie, na przestrzeni kilku następnych lat, podczas tego, co dzisiaj nazywamy Wielką Przebudową Paryża. Według Zoli ta mm, przebudowa była spowodowana przede wszystkim chęcią takiego pokazania własnej potęgi. Więc w zasadzie jest to taki konkurs penisa i Napoleon trzeci Bonaparte pokazuje, że ma największego.
Skumał się on w latach pięćdziesiątych z postacią, której zaraz nazwisko tutaj zgwałcę na, <laughs> na wizji, z, z postacią Georgesa Eugena Haussmanna, Haussmanna, któremu zlecił ten, te, to wielkie przedsięwzięcie, które ma przekreślić tradycję, przekreślić przeszłość i przebudować dotychczasową, potężną przecież stolicę kultury w coś niespotykanego do tej pory. Plan Haussmanna był taki no dość kontrowersyjny. Dzisiaj nikt nie zgodziłby się na coś podobnego, żeby, jak podają źródła, przebudować około sześćdziesiąt procent budynków w mieście i zrównać z ziemią mnóstwo zabytków średniowiecznych, przekopać w zasadzie kilka centralnych dzielnic i sprawić, że miasto w ogóle nie przypomina samego siebie. Więc z jednej strony dzieją się rzeczy niesamowite. U Zoli bardzo często w opisach wyrażane jest to poprzez w zasadzie nieustanną chmurę pyłu z budowy i z kolejnego niszczenia dawnych kamienic, stawiania nowych i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony jest w tym wszystkim również gigantyczny pieniądz. I ten pieniądz będzie najważniejszym zainteresowaniem naszego głównego bohatera. W jego charakterze następuje trochę zmiana, jeżeli się czyta tę książkę zaraz po pochodzeniu, to postać Arystydesa, Arystydesa Różona, Rougona, o Jezus, przepraszam, Arystydesa Rougona, w tamtym pierwszym tomie była takim, <laughs> dzisiaj byśmy powiedzieli, że comedy reliefem, to takim humorystycznym elementem w dość obślizgłej historii całego rodu. Natomiast kiedy wyjeżdża z Plassans i trafia do śladami swojego brata Eugeniusza, trafia do Paryża, zjawia się u drzwi brata i prosi o jakąś pomoc. Brat mu daje posadę i daje mu również taki sygnał, że jeżeli jest inteligentny, na tyle inteligentny, na ile go zapamiętał, to da sobie radę, żeby tę posadę dobrze wykorzystać. I Arystydes w takiej urzędniczej pracy powoli, gdzieniegdzie przysłuchując się, on ma taki zmysł w ogóle szukania wszelkich tajemnic, przeszukiwania biurek, podsłuchiwania i tak dalej, wyłapuje te rodzące się plany wielkiej przebudowy i rozumie, że jeżeli byłby o kilka kroków do przodu względem planów remontowych, mógłby dorobić się olbrzymiej fortuny w zasadzie na niczym. I ponoć takich ludzi wtedy w Paryżu nie brakowało. Na przebudowę szły miliardy i w wyniku tego, że rozkaz nowego przywódcy brał się przede wszystkim z chęci stworzenia jakiegoś pokazu siły, nikt nie liczył się z tym, czy te wydatki są racjonalne, czy też nie. Stąd ludzie, którzy próbowali się na nich mocno dorobić, dorabiali się fortun, które dzisiaj aż brzmią niedorzecznie. Zmuszony przez swojego brata Arystydes zmienia nazwisko z Rougon na Saccard. I pod tym nazwiskiem będziemy go już teraz spotykać w całej serii. I mając pewną sumkę, przeprowadza pierwsze udane przekręty finansowe związane z tymi planami remontowymi. To znaczy on kupuje te kamienice stare, które są przeznaczone do wyburzenia, znając plany przyszłej metamorfozy miasta, i kiedy je kupuje, no to otrzymuje bardzo duże odszkodowanie od władz miasta za to, że musi poświęcić swoją własność na rzecz tejże metamorfozy. Są to jednak w zasadzie fistaszki wobec tego, o czym marzy Saccard, bo jest on postacią niesamowitą. Ja zaraz do niego wrócę i trochę damy mu więcej przestrzeni, pokażę wam, jak to jest opisane. Część swojej przyszłej fortuny buduje zaś na małżeństwie. Jeżeli ktoś wnikliwie czytał poprzedni tom, to wie, że Saccard czy Arystydes żonę miał, kiedy wyjeżdżał z Plassans. Ale ta żona zachoruje i już na kilka godzin przed jej śmiercią Arystydes zaplanuje następne małżeństwo w kapitalnej po prostu scenie. Jednej z najlepszych w całej książce. Za pośrednictwem swojej siostry Sydonii dowie się o młodej Renacie, kobiecie z bardzo bogatej rodziny, która dopiero co zaszła w ciążę i jej rodzicom zależy jak naj, na jak najszybszym, najszybszym małżeństwie, żeby nie wyszło, że to dziecko jest z nieprawego łoża. Więc nasz Arystydes zgodzi się <laughs> poświęcić swoje nazwisko, wziąć sobie Renatę za żonę, pod warunkiem, że wraz z nią dostanie wystarczająco duży posag. I ten posag oczywiście ma zamiar wykorzystać w kolejnych machlojkach finansowych. Może ja nawet tę scenę wam tutaj odczytam, dlaczego by nie. Tak więc mamy Arystydesa, mamy jego siostrę Sydonię, która informuje bohatera o potencjalnym małżeństwie, i mamy umierającą w łóżku powoli dawną żonę Saccarda, czyli Anielę. I w pokoju obok chorej, która w agonii jęcząc powoli żegna się ze światem, rozmawiają pozostali dwaj, pozostałych dwoje bohaterów. Saccard zaczął zadawać krótkie pytania. Ile lat ma panna? Dziewiętnaście. W ciąży od kiedy? Od trzech miesięcy. Na pewno poroni.
Na pewno poroni, to jest bardzo fajne. Rodzina jest bogata i uczciwa? Mieszczanie z dziada pradziada. Ojciec był wyższym urzędnikiem sądowym. Piękna fortunka. Ile poświęciłaby ciotka? Sto tysięcy franków. I znów zapanowało milczenie. Pani Sydonia przestała pochlipywać. Załatwiała teraz sprawy handlowe. Jej głos brzmiał metalicznie, jak głos przekupki dobijającej targu. Brat, spoglądając na nią spod oka, dorzucił z pewnym wahaniem. A ty? Co byś za to chciała? Zobaczymy później, odparła. Kiedyś ty mi oddasz jakąś przysługę. Odczekała kilka sekund, a ponieważ milczał, zapytała wręcz. No więc co postanawiasz? Te biedne kobiety są w rozpaczy, nie chcą dopuścić do skandalu. Obiecały jutro powiedzieć ojcu nazwisko winowajcy. Jeżeli się zgadzasz, poślę im twój bilet wizytowy przez posłańca. Saccard jakby ocknął się ze snu. Zadrżał i odwrócił się lękliwie w stronę sąsiedniego pokoju. Wydało mu się, że dobiegł go stamtąd lekki szelest. Ależ ja nie mogę, rzekł z trwogą. Sama wiesz, że nie mogę. Pani Sydonia spoglądała na niego uparcie, wzrokiem zimnym i pogardliwym. Wszystka krew Rougonów, wszystkie piekące żądze podpłynęły mu do gardła. Wyjął z portfelu bilet wizytowy i podał siostrze. Ta włożyła go do koperty, starannie wytarłszy przedtem adres. Później wyszła. Nie było jeszcze dziewiątej. Zostawszy sam, Saccard podszedł do okna i oparł czoło o lodowate szyby. Zapomniał nawet o zwykłym wystukiwaniu palcami po szkle. Lecz noc była tak mroczna, ciemności na dworze kłębiły się tak dziwacznie, iż poczuł się nieswojo i machinalnie wrócił do pokoju, gdzie umierała Aniela. Zapomniał o niej i doznał straszliwego wstrząsu, widząc ją współleżącą, opartą o poduszki. Oczy miała szeroko otwarte, fala życia zdawała się napływać z powrotem do jej ust i policzków. Mała Klotylda z lalką na ręku siedziała na brzegu łóżka. Ledwo ojciec był się obrócił, wśliznęła się do sypialni, skąd ją przedtem wyprawiono, a gdzie ciągnęła ją ciekawość rozbawionego dziecka. Saccard z głową nabitą tym, co powiedziała mu siostra, ujrzał teraz swe marzenia obrócone w niwecz. Jakaś straszliwa myśl musiała zabłysnąć w jego oczach. Aniela, przerażona, chciała rzucić się w głąb łóżka do ściany, ale śmierć nadchodziła. To ocknięcie się w agonii było ostatnim błyskiem gasnącej lampy. Umierająca nie miała siły się ruszyć. Osunęła się bezwładnie i nadal wypatrywała się szeroko otwartymi oczyma w męża, jakby śledząc każdy jego ruch. Saccard, któremu wydawało się w pierwszej chwili, że nastąpiło jakieś diaboliczne zmartwychwstanie wymyślone przez los po to, by na zawsze przykuć go do nędzy, odzyskał pewność siebie, widząc, że nieszczęśliwa kobieta nie przeżyje nawet godziny.
Pozostało mu jedynie uczucie nieznośnego skrępowania. Oczy Anieli mówiły, że słyszała rozmowę męża z panią Sydonią i że lęka się, by jej nie zadusił, gdyby nie umarła dość prędko. I było jeszcze w jej oczach straszliwe zdziwienie istoty łagodnej i nieszkodliwej, która w ostatniej chwili życia spostrzega podłość tego świata i drży na myśl o długich latach spędzonych u boku bandyty. I to koniec tej krótkiej, ale fantastycznej sceny. Sceny, w której umiera Arystydes Rougon, oczywiście metaforycznie, i rodzi się Arystydes Saccard, ten prawdziwy, ten, który w końcu po wielu latach czekania będzie mógł dorobić się prawdziwej fortuny, o której zawsze marzył. I oczywiście dorobi się jej nad zwłokami własnej żony. Ten motyw, że jego żona Aniela słyszała tę całą rozmowę i pod sam koniec swojego życia zrozumiała, jest tak przerażająco zolowski. To jest tak dobry naturalizm, że po prostu aż ciarki. Są właśnie takie momenty w tej książce. Momenty warsztatowego, literackiego przebudzenia się Emila Zoli. Powolnej przemiany z pisarza co najwyżej niezłego w pisarza, który zdecydowanie zasługuje na uwagę wszystkich. Drobne fragmenty. Poznaliście właśnie jeden z nich i zaraz przejdziemy do drugiego. Absolutnie najlepsze w tej książce są takie dość krótkie fragmenty, krótkie opisy Saccarda, który oczami wyobraźni widzi pod ulicami miasta płynącą rzekę złota, rzekę monet, szeleszczącą rzekę forsy. I uważa, że ta rzeka, jeżeli by w odpowiednim miejscu się wkuć, co jest oczywiście odniesieniem do całego remontu, wybija źródłami banknotów. I z tej rzeki każdy, kto jest wystarczająco cwany, wystarczająco przebiegły i mądry, może zaczerpnąć tyle, ile jest w stanie unieść. Problem jest taki, że Saccard chciałby unieść jeszcze więcej, niż w ogóle byłby w stanie utrzymać. Eee, czy to ma sens, takie powiedzenie? Wiecie, o co mi chodzi? Eee, no generalnie bardzo pazerny jest i nigdy mu nie jest mało. No zresztą posłuchajcie sami, tylko otworzę w odpowiednim miejscu. Saccard czuł się coraz bardziej wygłodniały. Widok potoków złota przepływających mu przez palce wzmagał jego żądzę. Miał wrażenie, iż wokół niego coraz to szerzej rozlewa się morze dwudziestofrankówek. Z jeziora przemienia się w ocean, wypełnia niezmierzony horyzont łoskotem niezwykłych fal, metaliczną muzyką, co kąsała mu serce.
I pływak z dniem każdym coraz to śmielszy, wypuszczał się odważnie, nurkował i znów wypływał, to na plecach, to na brzuchu, przemierzał ten nieobjęty przestwór w dni pogodne i burzliwe, ufny, iż dzięki swej sile i zręczności nigdy nie pójdzie na dno. Paryż tonął wówczas w chmurze pyłu z rozbijanych murów. Czasy przepowiedziane przez Saccarda na wzgórzach Montmartre nadeszły. Rąbano miasto w kawałki, a on maczał palce w każdym nacięciu, w każdej ranie, piętrząc po czterech jego krańcach własne zwaliska. Był wmieszany w każdą zadziwiającą historię. To jest koniec tego fragmentu, w którym właśnie widzimy, jak on oczami wyobraźni nurza się w tej rzece i jak korzysta na tym, że ktoś niszczy dotychczasowy pomnik europejskiej kultury. To są te fragmenty książki, które my oglądamy w retrospekcjach i to retrospekcje są najsilniejszym elementem zdobyczy, ponieważ kiedy dzieje się akcja właściwa, to Saccard jest już osobą uznawaną w całym mieście i uważaną za mega bogacza. Prawda jest taka, że on pieniędzy tak naprawdę nie posiada, on cały czas wszystko to, co ma, przelewa dalej. Jego pieniądze są wirtualne. Jego fortuna, której nikt nie jest w stanie nawet zliczyć, tak naprawdę nie istnieje. On żyje ciągłymi spekulacjami, ciągłymi obstawkami, ciągłymi przejęciami, kolejnymi przekrętami. I gdyby przyszło mu tak nagle po prostu wyciągnąć tyle pieniędzy, ile chociażby warte jest jego gigantyczne domostwo, no to musiałby rozłożyć ręce ze skromnymi czerwonymi policzkami, bo tych pieniędzy tak naprawdę nie miał. W każdym razie to poprzez Saccarda i jego nową rodzinę, czyli Renatę, jego żonę, ją się zajmiemy dużo szerzej w następnym odcinku, oraz syna jeszcze pamiętającego czasy Plassans, czyli Maksyma, oglądamy środowisko najbogatszych z najbogatszych w Paryżu. Ludzi, którzy patrzą na to widowisko historii, na tą wielką przebudowę i postanawiają się podczas tych dwóch w zasadzie dekad jak najlepiej bawić. I to jest dokładnie to, co Zola chciał przebadać w swoim utworze, czemu chciał poświęcić najwięcej miejsca i czemu niestety poświęca tego miejsca najwięcej, ponieważ mnóstwo jest tam opisów, opisów na trzy albo cztery strony, na przykład domów albo ogrodów pod tymi domami, albo toalety Renaty, albo wystroju wnętrz, które są tak szczegółowe, że wydaje mi się nawet taki wariat na punkcie naturalizmu jak ja musi wziąć głęboko powietrze i albo przeskoczyć to, albo zacisnąć zęby i mimo pewnej, pewnego znużenia czytać dalej. Ciekawe to wszystko jest, jeżeli zna się odrobinę biografię autora, ponieważ podczas pisania Zdobyczy Zola był jeszcze bardzo ubogim dziennikarzem i na pewno nie miał akcesu, biletu na wydarzenia, o których starał się pisać. Jeżeli wierzymy jego wczesnym biografiom oraz własnym zapiskom, to poświęcił on wiele miesięcy zdobywając informacje od ludzi zaznajomionych z takimi, o których on pisze, i notując no, każdy szczegół, jaki mógł zanotować, i chciał w tej książce te wszystkie szczegóły odtworzyć. Więc on pracuje w środowisku, którego nie był w stanie tak zmysłowo, empirycznie przebadać. Więc to jest taki naturalizm czy powieść eksperymentalna, to taka jeszcze nie do końca zgodna z własnymi zasadami. No ale taki wybrał sobie temat, to tylko w ten sposób mógł sobie poradzić. I część rzeczy, która tam sprawia wrażenie nudne, wydaje mi się, że jest tak napisana z premedytacją. To znaczy ludzie ci rzeczywiście odczuwali gigantyczny spleen, mimo tego, że wokół nich działa się prawdziwa, dosłownie, literalnie rewolucja. Spotykali się bowiem na imprezach, które kosztowały pewnie tyle, ile, ma, ile my zarabiamy rocznie, albo kilku, <laughs> przez w trakcie kilku lat, i pili alkohol, bawili się z kobietami, ale przy okazji ziewali przeciągle. Oni wszyscy są tacy na maksa znudzeni tym życiem w gigantycznym luksusie. E, więc to chyba miało troszeczkę być takie. Ale bez wątpienia Zola tutaj tworzy ciekawą grupę społeczną. W przypadku pochodzenia rodziny Rougon-Macquartów nie możemy tutaj mówić jeszcze o prawdziwych badaniach. Tutaj ewidentnie tak jest. Paryż jest miastem złożonym z niekończon- nieskończonej w zasadzie liczby warstw, a on wybiera sobie jedną z tych warstw i stara się ją opisać jak najbardziej, tak wiecie, z lupą, jak detektyw. Diabeł tkwi w szczegółach i tak dalej. I być może dlatego podczas pisania wpadł na taki pomysł, na jaki wpadł, ponieważ musiał się zastanawiać wraz ze swoimi bohaterami, jak przerwać nudę, jak wprowadzić ekscytację do życia, które może mieć wszystko, ma wszystko już od lat, już wszystko zrobiło, wszystkiego próbowało i było wszędzie. Jak przemienić, jak zelektryzować swoją codzienność w świecie, który całkowicie leży u naszych stóp. Tutaj właśnie z buta wjeżdża Renata, czyli druga najważniejsza bohaterka tej książki oraz to, co nazwałem drugą książką w tej książce, o czym będziemy gadać w przyszłym tygodniu. Więc dzisiaj chodziło mi o to, żeby wam pokazać, zaprezentować potencjał zdobyczy jako źródła historycznego. Pamiętajmy, że Zola to opisuje z bardzo, bardzo małym dystansem te czasy drugiego cesarstwa, więc on sam to traktował jako taki dziennik historyczny, jako próbę zarejestrowania jakiegoś wyrywku czasu. I podejrzewam, że niewielu autorom udałoby się podobnie duże wyzwanie zrealizować. Tymczasem Zoli powoli się to zaczyna udawać. Tak jak powiedziałem, zdobycz jest fajna, odrobi- dla mnie odrobinę lepsza od pochodzenia, przede wszystkim ze względu na to wszystko, o czym tutaj bardzo pobieżnie opowiadałem. Przede wszystkim ze względu na tę historyczno-spekulacyjną część książki i na postać Arystydesa Sacarda, najbardziej nikczemnego człowieka, pozbawionego jakichkolwiek emocji, jakiejkolwiek empatii i dążącego do swojego celu po iście nietzscheańskich tropach. No jeszcze tam nie znano koncepcji nadczłowieka, ale ewidentnie Saccard za takiego się uważał. Czy zdanie to jest bardzo ciekawa książka o latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku w Paryżu, dokumentująca takie wydarzenie, o którym jest zaledwie jeden mały artykuł w Wikipedii, byłoby um, wystarczającym argumentem, żebym ja kogoś zachęcił do zdobyczy Zoli. Kogoś innego niż mnie. <laughs> Ten odcinek być może nam podpowie, trochę pomoże odpowiedzieć na to pytanie. A jeżeli nie, no to ja do tej zdobyczy was spróbuję zachęcić faktem, że mamy tutaj rzeczywiście wątek kazirodczy. <laughs> Ale o nim będziemy gadać dopiero w przyszłym tygodniu. No i zostawimy sobie na koniec kilka takich luźnych tematów. Ja wam tutaj dopiero co przed tym odcinkiem o maturach obiecywałem rozszerzenie się horyzontów podcastowych powiązanych z moim nazwiskiem i to rzeczywiście będzie się działo. Gdzieś pomiędzy tym a następnym odcinkiem na piechotę powinniście, ci, którzy mnie gdzieś tam obserwują, otrzymać odpowiednie informacje i będziecie mogli rzucić uchem, co tam nowego się w tle, na drugim planie, za kurtyną tego naszego najbardziej niszowego podcastu wyprawiało w ostatnich dniach. Na razie jednak nie zapeszam. Zostawię sobie jeszcze chwilę na budowanie jakiegoś napięcia. Przypominam, że w przyszłym tygodniu dalej zajmujemy się Zolą i za dwa tygodnie też zajmujemy się Zolą. To znaczy będziemy mieli odcinek taki, nazwijmy to specjalny, traktujący o ekranizacji zdobyczy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Jestem bardzo ciekaw, jak ona się udała. Ale na, na tym etapie jest, sprawa wygląda tak, że y, torrent <laughs> z tymże filmem mam uruchomiony już drugi tydzień y, i brakuje mi jeszcze tylko kilku megabajtów. Nawet nie, mniej niż megabajta. I tak sobie to stoi od jakiegoś czasu, ponieważ nikt tego filmu na świecie nie chce udostępniać. A w ogóle nie wstydzę się o tym powiedzieć, że on jest pobierany z torrentów, bo no, nie ma innej opcji, żeby obejrzeć film z sześćdziesiątego szóstego roku na podstawie Emila Zoli.
Więc trzymajcie kciuki, żeby do czasu nagrywania tego odcinka o tym filmie, ten film rzeczywiście już był w mojej głowie. <laughs> Żebym nie musiał zmieniać planów, o których właśnie teraz mówię. Z kolei jak tego Zola uda nam się zamknąć, zajmiemy się bardzo nową książką Aleksandry Zbroi pod tytułem Mireczek. To będzie taki nasz tradycyjny bonus po trzech pełnoprawnych, numerowanych odcinkach w maju. I mam nadzieję, że jakaś jeszcze uda mi się tam niespodzianeczka przy okazji tej Aleksandry Zbroi, ale tutaj totalnie nie mogę nic więcej powiedzieć. W sekcji pozdrowień chciałbym pozdrowić naszego kolegę z pracy, Roberta Krajewskiego, wujka Roberta, który dużą sympatią pała do tych odcinków mocno historycznych, chociażby o Zoli, oraz mojego przyjaciela Czarnego, który słucha mnie czasami w pracy i który pewnie miałby dużo do dodania, gdybyśmy mówili sobie właśnie o Paryżu, o Drugim Cesarstwie, o Napoleonie trzecim, bo to jest taki prawdziwy pasjonat historyk i bardzo mu takiej wiedzy zazdraszczam. Tymczasem za oknem już fajna temperatura, można iść na długi spacerek, chociażby ze swoim czwonorog... czwonorogiem? <laughs> Czworonogiem oczywiście. E, tak jak ja dzisiaj z Yoshim przelazłem sześć kilometrów po jakichś polach. Bardzo fajnie to oczyszcza głowę, więc y, może y, w ten sposób spędźcie część weekendu majowego. No chyba że wy jesteście tymi, którzy tak ostro grillują. Jeżeli tak, to razem z wami cieszę się z tego, że od dwudziestu lat mamy w Polsce Lidla. Bo gdyby nie było Lidla, to by nie było grillowania. <laughs> Okej, kończę. E, trzymajcie się, miłego tam e, majówkowania albo miłego maturowania, w zależności od tego, po której stronie barykady stoicie. E, i tyle. E, Putin chuj, pa pa.